Już.
Hehe. Cześć. Hehe. Dzisiaj zagramy sobie League of Legends. Gramy draft picka, gramy normalną grę. Ja sobie zagram z Skarnerem, czyli Evo, a Bunio sobie zagra Rammusem i będzie super dżunglować, ja idę go słoić.
Kurczę, mogłem wziąć tego. Ghosta.
<laughs> Czekaj, ja pójdę sobie w krzaki, on zaraz będzie gadał jak Pokémon. Chodź, bo ja przejdę tam na górę.
Znowu mam jakieś AP.
Ty patrz, fajne pazurki mam na tych... Znaczy fajne runki mam na pazurkach, o. Na odwrót.
A na upie też masz.
Nie.
I am ancient. You are nothing more than an insect to me.
Super. Krówka. A krówka wzięła tego? Jest, ma krówka.
Minions have spawned.
Krówka, no. Nie pierdzielaj się.
A co on robi?
No Sivina, no. Dankeschön.
A on się bawi. On nie jest fajny, ale oni fajnie się bronią tam. Ciekawe, kogo od nich będę miał na tobie, pewnie Talona.
Skarnka, you pull it.
Będę miał najbardziej upierdliwą postać chyba w...
Czytałeś?
Nie.
No, czy możesz pulnąć?
Aha. Dobra, to już jest po temacie. Ja się skupiam na moim przeciwniku, a nie na polowaniu. A zresztą co, on nie może pulnąć, on stuna nie kupił na początku.
Pewnie tak.
Przychodzisz od razu na drugim levelu, czy nie? O, już Talon patrzy, manę traci, już nie jest upierdliwie, że stoi.
No, z tego, że mi nie pulnąłeś, to tak trochę
Boże.
nie trafiłem w miniona i ginę. Super!
Co ty zrobiłeś? Ej, ty zginąłeś na...
No bo... No pomyśl o tym, że kurwa mi spierdoliłeś, tak?
Zginąłeś?
Miałeś pulnąć.
<laughs> Ale ci Sion pulnął, to jest bez różnicy, kto ci pulnie. Kiedyś grało się bez pulowania i ludzie sobie radzili. Kogo oni mają w dżungli? Olafa. Kurde. Ale spadłeś z Blue, czy Blue przeżył?
Blue przeżył.
No to jeszcze nie masz takiej patologii.
No ale nie mam smite'a już.
No to wilki. Do mnie przyjść na lane'a, bo i tak gościu życia nie ma. Au. Nerf turret. Au. O, fajnie pazury świecą. Idę stąd.
Nie wiem, ustawiłeś mi kiepsko te Masteriesy.
Dlaczego? Dobrze masz.
No zobacz, padam.
No, padam.
Widzisz?
No, Olaf cię uwalił.
No dobra, ale padałem od tego.
A jakie ty w ogóle runy masz?
No na tanka.
To nie te.
No na dżunglera nie wezmę na tego.
Dobra, ja się cofam, bo tu idę ten. Idzie do mnie Olaf. No to się nie dziw.
Dobra, i tak nie mam w ogóle po co już. I takie to już jest spierdolone.
Chodź do mnie na topa. No to chodź na topa do mnie, ja ci w expie.
Nie wiem, jakieś kurwa mam ability power, nie wiem skąd. O co chodzi.
To chyba masz złe runy.
Mam dobre runy.
Uważaj, ma piąty level, on się będzie na ciebie rzucał jak wściekły. Czekaj. Exp, tyle ci powiem. Masz tu siedzieć, gdzieś siekować i wisinka. Czekaj, muszę się wyleczyć trochę. Znaczy dobijaj jak chcesz mi, to tam ryba, nie? Tylko uważaj, o właśnie, będzie tym spamował, on ciągle. Warda postawi. Wymaksuj taunta, a potem wrócić sobie do tej dżungli.
A po co mi taunt?
No bo jak będziesz za mną na lenie, go stauntujesz, ja go zabiję, tak? A potem wrócisz sobie do dżungli. No bo zobacz. O Jezus. Ale śmiesznie wyglądam teraz, zobacz.
No ale w dżungli to taunt za bardzo to mi się nie przyda.
Oblodzony.
No dobra, ale kupisz armora i wiesz. I będziesz zabijał tylko tą swoją tarczą w tej dżungli, tak? A, rób jak chcesz. To ryba. Chcesz, to dobijaj, powiedziałem. Zostaw już. Wiesz jak rób? W krzakach stoisz chwilę, czekasz, on nabije procenty, bo ci movement speed cały czas skacze, nawet jak się nie ruszasz. Dopiero na niego wyskocz. Zostaw.
An enemy has been slain.
100 golda i wracam, będę miał Philosopher's Stone'a. Okej. Mam flasha. O, zostawił mnie. Bohater. Idę sobie. Patrz, ile ten talon ma życia. Ej, ja go upoluję. O Jezu, to jest CV, dobra. Nie pójdę naokoło, sorry. Nie mam jak. Nie biegnij za nim, zostaw.
Fu, trafiłem miniona.
You have been slain.
Nie, to już jest... Dobra, ja to nie nagrywam.
Też się pamiętaj wczoraj. Też się źle grał, jak miałem złe runy, więc nie wnikaj. Chodź, skopiemy tureta. O Jezu. Ja zaraz zrekaluję. Warda jeszcze kupię. Baw się z nim. Tyle ci powiem, ja rekaluję.
Nie wiem, ktoś do mnie pisze na Skype'ie.
Ej. Daj sobie czerwony status. Sion się farmi na tym midzie. Ty w ogóle masz ten talent, że jeżeli użyjesz smite, to dostajesz 5 złota?
Co? A nie, nie mam.
Mhm.
Super.
Bo to przy niektórych postaciach po prostu pomaga. Kup sobie normalnie Philosopher's Stone'a, Heart of Gold. Trudno.
Nie no, mam złe run, dobra, już.
No dlatego mówię, idź w Philosopher's Stone i tak dalej. A że masz złego seta run, bywa.
To trzeba rozkminić. Czekaj, ja będę go harasował, czekaj. Odejdę, wyleczę się. Spokojnie.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Aha.
Tak, ja oglądam sobie, co robią.
Dobra, tylko moje...
Zabiję Sion. Zostaw. Zostaw. No, nie masz w ogóle ranka. Tyle, że many tracisz. Który masz rank taunta?
Pierwszy.
Masz.
Enemy has been slain.
Ej, ej, uważaj, turet. Dobra, mam na kolejny gold generator, idę stąd.
Dobra, ja uciekam. Dobra, ty może zostaniesz? Dobra.
Dobra, to ja zostanę, no.
Nie wiem, wezmę trójki buty.
A rób sobie co chcesz. Nie wiem, jakie masz nawet runy, ale jak ci nabija AP, to masz pewnie jakieś podmaga, albo jakieś bzdurę masz. Albo masz mastery złe, no. Z tym talentem.
Nie no, runy mogę mieć dobre, ale...
O, Olaf. Cześć, Olaf. Om. Jestem. Rozumiem, że mu teraz blue pomagasz. Warda postawię. Aj, bo tu Olaf jest. A ja many nie mam jeszcze talon, no to w ogóle. Dobrze, odpuściłem walkę. Olaf do was idzie. Oj, Olaf idzie. Też się przejdę.
An enemy has been slain.
Ally has been slain.
Nie, on ucieknie, on dużo movement speeda dostaje. Chociaż? Czekaj, będę miał pazur.
No ale ja nie mam życia.
Cholera.
You have been slain.
No nie.
Jeszcze ma blue.
To ty miałeś ten blue, o Jezu, ja myślałem, że to ja dostałem tego blue.
Nie, bo chyba ten... Jak on ma? Olaf zgarnął.
Olaf, nie wiem, nie wiem, ja myślałem właśnie, ale jak to zabiłem Olafa?
Olaf zgarnął i ja go zabiłem.
Ty go zabiłeś?
Nie, ty go zabiłeś, sorry. To znaczy...
No to dlaczego ja blue nie mam? Dobra, ja nie wiem.
Nie, ja pewnie zgarnąłem jakoś tego blue. Nie wiem jak.
Czyli ty dobiłeś blue, bo ja myślałem tak samo, że wiesz, że on ma te blue. Kurde.
Nie, bo ja włączyłem ulti. I pewnie te ulti zrobiło.
Co chodź? No i Soraka guleć, no. O Jezu. Nie mam Ignite'a po prostu jeszcze mam długi cooldown, 30 sekund. Więc to, że... Kurde, chciałem tego blue, wiesz? Może zabiłbym go z blue po prostu. Idę. Ja tu nie będzie zaraz. Papa. Czy chcesz go zabić?
No by się go przydało zabić.
Ulti nie mam. Ale to w ogóle nie masz, no to jak chcesz go zabić?
Uuu.
Myślałem, że ty już maksujesz trochę. Chyba że turetę utrzymasz. Dobra, Olaf. Abort the mission. Uciekaj, zostaw, dam sobie radę. O Jezu. Dobij go chociaż.
Has been slain. You have been slain.
Mówiłem, albo zostaw, albo walcz. Skoro walczysz, było go dobić. Skoro go nie dobiłeś, było uciec. Trudno.
Nie miałem many.
No to było mi to powiedzieć wcześniej.
An enemy has been slain.
Tak myślę, co by ten...
Nie musieliśmy walczyć. Więc ja mogłem się cofnąć, u mnie to nie było problemu, było tylko powiedzieć, że nie masz many.
Double kill.